Witajcie, jestem Rafik, a to jest kolejny odcinek z rozpakowania, czy mówiąc fachowiej z unpackingu, i dzisiaj rozpakujemy taką oto paczuszkę. Ze względu na dane osobowe nie będę pokazywał jej drugiej strony, przez co już musiałem wielokrotnie ponawiać nagranie, bo zawsze oczywiście odkręcałem to pakę, aby pokazać z każdej strony. Mamy wyraźnie napisane, właśnie, tu otwierać, a tutaj po rosyjsku prawdopodobnie. Także zróbmy tak. Zastanawiacie się pewnie, co to jest. Otóż po pierwsze zaraz zobaczycie, a po drugie teraz będziecie mogli zacząć mnie trollować. Bo coś czuję, że pójdą ładne trolle i hejty na to, co wam teraz przedstawię za chwilę. No, jak widzicie, są jakieś pudełka, to już się nam nie przyda na podłogę. Mamy paragonik, mm, koszulka i voila! Battlefield trzy oraz pudełko Battlefield Powrót do Karakant. Uwaga, chwila zdziwienia, są to puste pudełka. Nie, przepraszam, to jest puste pudełko. Natomiast tutaj posiadam płytkę instalacyjną. Już tłumaczę. To, co tutaj widzicie, to jest e, e, sama płytka instalacyjna, bez klucza oraz instrukcji. Tak się składa, że klucza dostałem od jednego z moich widzów. To tak, widzicie, jak to taka bitka, że widzowie muszą mi fundować gry. To ja powinienem konkursy robić. No i pozwoliłem sobie za tam... Yy, za, za, jak to się mówi, symboliczną kwotę kupić yy, pudełko z grą i, i no pudełko z grą i płytką, aby sobie zaoszczędzić czasu na, na pobieranie przy moim internecie. Także jeszcze Sprawdźmy, czy są... O, jak... Muszę wam to pokazać, tak? Się tak fajnie przekłada. Pomysłowe. Zaraz zabieram się za instalację i będę szpilał w trójkę. Jak na razie. Zobaczymy, czy jeszcze, czy, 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 czy w czwórkę, czwór, czwórkę będę grał. Na razie y, będę się cieszył trójką, bo tak się składa, że jeszcze nigdy nie grałem w trójkę. Tylko proszę, nie trolujcie. Każdemu się zdarza nie grać w jakieś tam mm, flagowe produkcje znanych producentów gier. Dobra, to w tyle w tym odcinku. O, jak to ładnie wygląda. Zapraszam do kolejnych odcinków, do innych materiałów na moim kanale oraz do innych, yy, yy, do innych lub kolejnych odcinków z rozpakowań, które kiedyś tam na pewno nastaną. Trzymajcie się ciepło, dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Na razie, papaciaki.